我叫做 Boston，我曾經去過默主哥耶三次。我最鍾意關於默。
Nazywam się Boston, byłem w Medziugorju trzy razy. W Medziugorju najbardziej lubię się modlić, modlić się sercem, lubię też medziugorską muzykę. Cześć, jestem Velda, matka Bostona i Bernice. Byłam w Medziugorju sześć razy, lubię Górę Objawień. Ilekroć przyjeżdżam do Medziugorja, idę na Górę Objawień, aby porozmawiać z Matką Maryją. W Medziugorju nauczyłam się modlić, modlić się sercem. Wróciłam z medziugorską muzyką. Można przybliżyć ludzi do Jezusa poprzez muzykę. Na adoracji przy tej muzyce modlimy się razem. Nazywam się Bernice, byłam w Medziugorju cztery razy. Lubię panującą tam atmosferę, ludzie są bardzo mili. Nauczyłam się też modlić się sercem i lubię medziugorską muzykę.